Witajcie w nowym odcinku na moim kanale, w którym pokażę Wam <coughs> mój nowy pokój. Przepraszam za głos, ale jestem trochę chora. Więc widzicie, Winek jest i Porter jest. Więc tak. Miałam przemeblowanie i teraz mam tu kanapę z dwoma poduszkami, moją szafę z książkami i grami. Tu mam moją szafkę nocną, łóżko, biurko, trochę zabałaganione i moje dwie szafy i toaletka. So, przepraszam, że nie było filmików za dużo na moim kanale, ale nie miałam czasu, bo były święta wielkanocne. Niedługo na pewno pojawi się Cupcake Challenge i na pewno y, <clears throat> będzie trzydzieści faktów o mnie. Więc pa pa!